Siemaneczko, z tej strony hodowca królików Jan Jabłonka, a dzisiaj jesteśmy u królików, yy, bo dawno mnie nie było, chciałbym wam zrobić przegląd hodowli. I teraz tak, zacznijmy od tutaj. Tu jest samczyk, samczyk, dwie samiczki, tu jest odsadzona matka od nich, tu jest pusto, tu jest samczyk, samczyk, tu jest samiczka, co ma się kocić jutro, czyli w środę. Tu jest samiczka, co ma się kocić w Boże Ciało. Tu jest samiczka z młodymi dwunastoma, wszystkie żyją. Nadal wszystkie żyją. Więc fajnie. Tu akurat tą klatkę już wyciągłem. Tu dalej, tu jest samczyk, samczyk, tu jest samiczka, co ma się na pojutrze kocić. Tu są małe od czarnej. Tu jest ich sześć. Później tu do góry tu są, tu jest samczyk, tu jest samiczka, tu są cztery samczyki, dwie samiczki. E, tu jest dalej, idąc, tu jest samica. Ona nie wiem, czy jest kota. No i tu dal, idąc dalej, tu są małe. Tu ich jest dziewięć, było ich jedenaście, jest ich dziewięć. I tutaj sobie żyją w tej klatce. Na razie jest odpowiednia, więc ten. Tu są ogierki dla nich, to wieczorem sobie dam je. No. I tak by tu było tutaj. Później jeszcze powiem wam tak, u kaczek wylęgła się jedna kaczka, ale z szesnastu jajek są tylko dwa. Wszystkie były zaziębione. Nie, by, wylągło się cztery, reszta była zaziębione i dwa padły. No więc są tylko dwa, więc więcej nic nie będzie. Dopiero jeszcze od drugiej kaczki, która jest starsza. I to by było na tyle w tym odcinku. Na razie, siemaneczko i cześć!